No i siemanderko! <laughs> Rozebrałem już do końca ten cały silnik. siedemdziesiąt siedem kilo, bez tabliczki znamionowej. Jedni twierdzą, że to jest silnik siedem i pół kilowata. Ja twierdzę, że to jest dziesięć kilowatów. A prawda, jak to zawsze mówią, leży po środku. Ale yy, powiem wam szczerze, że taka myśl mi przeszła przez głowę, żeby ten silnik jeszcze wziąć i naprawić. Ale jak pościągałem z niego łożyska, a pościągałem z niego, łożysko jest jedno, no, trafione całkowicie. Buja się już mają takie luzy, no, z pół milimetra na, na osi. No i drugie jest w bardzo dobrej kondycji. Ale oprócz tego, że tutaj na tym wale są powiercone te otwory na wylot. Jeden tu, tutaj powiercone, kurczę, na, <laughs> na, na klina. Tutaj drugi na klina. To mało tego, się okazuje, że ta strona jest w dobrej kondycji. Łożysko pięknie zeszło, znaczy pięknie, bardzo ciężko zeszło i to się chwali, ale niestety z tej strony łożysko zeszło niejako tak, żem wziął, ciach, ściągnąłem łożysko. I co tutaj się stanęło? Ano się stanęło, że tutaj tam, to miejsce, tak jak widać, było już kiedyś naprawiane. I teraz nie wiem, czy był obcięty wał i pospawany kawałek, bo najprawdopodobniej tak właśnie było, bo gdyby nie było tak, jak ja mówię, to by tutaj w tym wale był wycięty rowek na, na klin. A tutaj tego nie ma. Czyli po prostu tu było to obcięte, przyspawany kawałek wałka. Tutaj było to wszystko pospawane, zatoczone pod łożysko. Tokarz, kurczę, prawdą, prawdę mówiąc, chyba był słabej klasy, bo przetoczył to tak, że to łożysko wchodzi i wychodzi. <clears throat> Dlatego te łożysko, które tutaj było, się po prostu roz-, rozklepało. Także nie ma sensu tutaj tego w ogóle naprawiać. Wezmę to sobie po prostu rozbiorę na części pierwsze i zobaczymy, ile z takiego silnika da nam miedziuchy. Tutaj na wale jest też miedziucha. Spróbuję ją też wytopić. Zobaczymy, ile tej tutaj będzie miedziuchy. Tam miedziucha. No i co ciekawe, łożyska są jeszcze z Socjalistycznych Republik Radzieckich. S S S R. <laughs> Czyli to już naprawdę jest wiekowy silnik. No ale niestety pora na niego nadeszła. Także jest już teraz nieuniknione. Po tym, akurat co tutaj zobaczyłem właśnie, że to było naprawiane i to jeszcze źle naprawiane, to już nie ma sensu tutaj tego napawać, dawać to do tokarza, tylko po prostu wysłać to do huty. Także co? Rozbieram tutaj te całe uzwojenia miedziane i zobaczymy, ile z, z niego zarobię pieniążków na złom.
Także życzcie mi powodzenia, żeby tutaj te uzwojenia lekko wychodziły. Także rozbieramy. Tak, i to warto zobaczyć. Zobaczcie, jaka solidna konstrukcja. Raz, że tutaj, tutaj ten cały uchwyt do, do tych pinów. To jeszcze zobaczcie, jakie piny, kurcze, zrobione. Wszystko tutaj jest polutowane. O. Pięknota. Tak. Także wszystko, <laughs> jak to mówią, jak ruskie. Gniotcja nie łamiotcja. Także tutaj te wszystkie mosiężne kawałeczki tutaj też pójdą ładnie do, do przeliczenia. Ileż na tym silniku żem zarobił. To już jest tyle tych śrub, nakrętek. Także jedziemy dalej z koksem. Na razie mi się to podoba. No i dobra. I rozcinamy tutaj ten, to żeliwo całe. Także będzie tu. Opa. Coś grubszego trzeba znaleźć do rozłożenia.
Dobra. I tak, mamy kawałek żeliwa. Tutaj mamy drugi kawałek, który nie chce zejść, ale zaraz zejdzie. Taką mam cichą nadzieję. Taką mam nadzieję. O. Oj. Tutaj ten klocuszek trzymał. Pin tak zwany. Mamy na wierzchu całe uzwojonko. Także spróbujemy to teraz pięknie wyciągnąć z tego całego żelaza naszą miedziuszkę. No i dobra, i wycinamy miedziuchę. Jak to powiadają, jak się do niczego nie nadaje, to tylko się nadaje na złom. Tak.
No i dobra. I miedziuszka wywalona. Teraz tutaj, stąd trzeba to wywalić. Ale tutaj też chyba pójdzie w miarę. No i dobra. Co? Wywalamy pomału. No i tak, a tutaj do tych miedzi wyciskania najlepiej sobie zrobić malutki przyrząd taki z wiertła. Ja żebym sobie już te wiertło tutaj, tak jak widać, przyciął od góry. Już nie ma widi. Teraz sobie przyspawam tutaj o kawałek czy w ten sposób płaskownika i będzie ono do wypychania wszystkich drucików na jeden raz. Także co? Spawamy to cholerstwo i zaraz będziemy mieli przyrządzik do wypychania do wypychania miedziucha z tych całych tam uzwojeń. Także ładujemy i spawamy. No i dobra, mam przygotowany, o proszę bardzo, taki wybijak zrobiony. I teraz po kolei będziemy próbować to wycisnąć. Jedne pójdą, jedne nie. Jedne pójdą, jedne nie pójdą. Z jednej strony pójdą, z jednej strony nie pójdą. Tak jak mówię, jedne idą, jedne te akurat idą. Ale nie można od razu całego, bo się zaklinują.
Jak to mówią, po kawałeczku, po kawałeczku i pójdzie wszystko. Tak. No, wyłaź. Najważniejsze, żeby się wzruszyły. Jak się wzruszą, to już pójdą. Wszystko. Pomalutku, żeby coś się nie zacięło. No. I one pomału wszystkie wylezą, bez żadnego problemu. Centymetr po centymetrze, kurczę, i będzie to wszystko wywalone. Po co to się szarpać? Jak to można ruszyć trochę łepetyną? O, i to samo wychodzi. No i tak pomalutku, pomalutku to wyłazi. Pomalutku to wyłazi. Drut za drutem. Tak. Drut za drutem.
Tak prawdę mówiąc, kurczę, to nie wychodzi lekko, ale tutaj przy użyciu tutaj tego, tej wiertarki <laughs> z udarem, to wychodzi całkowicie, kurczę, no tak, ja wiem. Myślę, że w miarę, w miarę. Bez żadnych jakichś większych problemików. Także co? Wyciągam i ważymy. No i tak, wszystko poczyszczone. Miedziucha już jest tutaj w wiadereczku. Oj, nawet będzie chyba <clears throat> może i z cztery kilo. Tutaj miedziuchy, tyle. Żelazo. Tutaj jest żeliwo. <clears throat> Tutaj wałek i na wałku miedziucha. Spróbuję ją odzyskać też. I tutaj jest trochę żelaza, trochę żeliwa. No i tutaj jeszcze jest żelazo. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że tutaj ten, ta miedziucha nie jest zalewana na gorąco w tym wale. A dlaczego? A dlatego, że widzę, tutaj są spoiny. Podejrzewam, że tutaj jest tak zrobione, <clears throat> że w tym plasterku miedzi były otworki, a tutaj były, kurcze, wsadzone blaszki w środek i z dwóch stron w tym, tej plastynce i w tej <laughs> blaszce były po prostu one zaspawane, tak jak tu widać. Tu jest, tu są spawy, o, i tu są spawy. I tu są spawy. Także zachodzi podejrzenie, chyba uzasadnione, że to będzie można sobie po prostu ładnie wybić. Nie wiem, czy dobrze myślę, ale tak właśnie podejrzewam to, że nie będzie trzeba będzie tego wytapiać, tylko po prostu będzie można tutaj te ze środka, o, tą miedź, co która jest tutaj w środku, po prostu delikatnie wybić. Także co? Odcinam plastinkę i próbujemy. No i dobra, odcinam tutaj tą blaszkę. Miejmy nadzieję, że to <laughs> jest tak, jak ja myślę. Także malutko.
No i tak, prawie, że prawie. <laughs> Odcięte. O, i proszę bardzo. Na małym pisklaczku wisiało, także proszę bardzo. I tak jak mówiłem, zobaczcie. Są tutaj wyfrezowane otworki na blaszki i to było wszystko tylko wsadzone. Miejmy nadzieję, że teraz jak tą stronę zacznę <laughs> wybijać, to to wszystko wyjdzie. Miejmy nadzieję, że tak będzie. A jak to będzie, to zaraz się okaże. Opa. Zaraz się wszystko okaże. Opa. Dobra, to odkładamy. No i próbujemy to teraz wybić. Wkrętaczek cieniutki na razie. I może razem z tutaj z tymi blaszkami ze środka to wszystko wyjdzie. Albo i nie. Albo i nie. Chyba raczej nie. Chociaż tak trochę tak jakby to wychodziło. Ale coś słabiutko. Coś słabiutko. Nie, no one są powkładane, kurczę, jakby nie patrzeć. One są luźne. No dobra. Będę, będę próbował wyciągnąć. Ale to najpierw wezmę sobie posprzątam. Posprzątam sobie, żeby można było odzyskać miedziuszkę. No i dobra, i obcinamy drugą plastinkę. <laughs> Miejmy nadzieję, że później to wszystko tam wyjdzie z tego środka. O, i proszę bardzo. Obcięte, blaszeczka. I zostały tylko tutaj w środku te całe fikumiku. Miejmy nadzieję, że to będzie wychodziło. Ach, miejmy nadzieję, że to będzie wychodziło.
Jeżeli to nie jest zalewane, to powinno wyjść, moim zdaniem. Także co? Próbujemy. No i próbujemy. <laughs> Zaraz jednego spróbuję całkiem wyciągnąć, bo to widzę, że to fajnie idzie. <laughs> I tak, proszę bardzo, miedziuszka. Jakie to jest, kurczę, fajne, że to kurczę wychodzi bez najmniejszego problemu. A myślałem, że będę musiał to wytopić. A to po prostu o, jedna za jedną blaszeczka wychodzi. Także fajnie się stało. Opa, opa. O i tak, za każdym razem pięknie, ładnie wyłazi. Nic tylko brać i wyciągać. Proste, proste. Tylko trzeba wiedzieć jak. Nie trzeba grzać, trzeba kombinować, tylko po prostu jeden za jednym razem wyciągać. Opa, opa, o. Można? Można. I tak, wszystkie plastyneczki zostały wyciągnięte z tego wirnika. Nie trzeba było go w ogóle grzać. Wszystko ładnie wyszło ręcznie. Także co? Teraz pakujemy to wszystko razem i zmierzymy, zważymy, ile tego mamy z tego jednego silnika. Ja myślę, że będzie jakieś pięć i pół kilograma. Nie, sześć i pół kilograma nawet. Dobra, ładujemy i, i ważymy. Miedziuszka, miedziuszka.
Według mnie silnik dziesięć kilowatów. Według innych, bo nie miał tej swojej kurczę tabliczki, waży około, znaczy ten, yy, mówią, że to jest siedem i pół. Ja mówię dziesięć, no ale prawda może leżeć po środku nawet. Wezmę jeszcze tutaj, zgarniam całą resztę. To wszystko to jest miedziuszka. No. Z podłogi też. Jeszcze tyle miedziuszki, o. Także teraz <coughs> ważę. Ileż tutaj to ta miedź waży. Pamiętacie? trzydzieści dziewięć ważyło wiadro. Także teraz odwalamy to i mamy osiem kilo pięćdziesiąt siedem. A to można powiedzieć, że jest pięćdziesiąt, znaczy osiem kilo, tak? O, osiem kilo dziesięć. Czyli osiem kilo. Jeszcze raz. O. osiem kilo. osiem kilo miedzi, takiego silniczka. Do tego jeszcze, do czego jeszcze żeliwo, do tego stal, do tego jeszcze mosiądz. Także będzie, kurczę, fajny wynik. Dobra, podliczamy to wszystko, idę sprawdzić ceny, jakie są w tej chwili na te moje surowce. No i tak, mam już rachunki zrobione, także tutaj za to, moim zdaniem to jest dziesięć kilowatów silnik był, <laughs> miedziuszki osiem kilo ponad. No i jak tu się przedstawiają ceny, proszę bardzo. Miedziuszka osiem kilo, dziesięć deko, trzydzieści jeden siedemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt siedem groszy. Mosiądz piętnaście po dwadzieścia jeden sześćdziesiąt, trzy złote dwadzieścia cztery grosze. Żeliwo trzydzieści pięćdziesiąt cztery po zero dziewięćdziesiąt trzy grosza, dwadzieścia osiem złotych czterdzieści groszy. No i stal trzydzieści siedem i pół kilograma po osiemdziesiąt cztery grosze, trzydzieści jeden i pół. Także całkowita suma za ten jeden silnik trzysta dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. Także jeden silnik pokrył <laughs> zakup pięciu pozos-, znaczy pięciu wszystkich silników. Także jeden silnik pokrył zakup jeszcze dodatkowo czterech pozostałych silników. Także tutaj ten silnik On też pójdzie na rozwałkę, bo on jest, tak jak już mówiłem, ma wałek krzywy. Tego zostawiam sobie. Będzie coś z niego fajnego zrobionego. Ten zostawiam sobie, dwa przecinek dwa kilowata, a z tego zrobię łuparkę do drewna wolnoobrotowego. Także jeden silnik pokrył cały zakup. <laughs> Także cztery silniki mam za darmo. Także jeżeli filmik się podobał, dajcie suba, dajcie palucha w górę. No i siemandero.